Witam serdecznie wszystkich na kanale Świecznik w piątek 17 stycznia i zapraszam do przeglądu moich roślin na regale. Sama góra, moi drodzy, tutaj mamy roślinkę z rodziny paprotkowatych, tak dowiedziałam się w sklepie. Kupiłam ją gdzieś około 2 miesięcy temu, początkiem grudnia lub jeszcze w listopadzie. I spodobał mi się jej kolor, taka tekstura, bo nie wiem, czy tutaj akurat telefon odda, ale ten kolor jest taki zielonkowo, nie jest taką niebieską poświatą, więc ciekawy. W dotyku te liście są takie, jak słyszycie, takie lekko jakby twardawe. Trzymam ją w takiej przeźroczystej osłonce, żeby obserwować korzenie. Nie za dobrze Wam powiem szczerze, u mnie ta roślinka rośnie. Dużo liści straciła. Ona jest w ogóle, zobaczcie, tutaj od podłoża rośnie na takich cieniutkich pędach. Prawda? I tutaj ma listeczki. Tu jak widzicie ma jakieś przeschnięcia. Ja się staram ją, podobnie jak i zwykłą paprotkę, podlewać, bo tak mi powiedziała pani w sklepie, czyli żeby te podłoże było zawsze lekko wilgotne. Zobaczymy, co będzie. To jest na zasadzie eksperymentu. Obok mamy mój piękny Philodendron scandens. Zobaczcie, jakie ma piękne liście tutaj. Pnuje się dołem. Dużo, bardzo dużo nowych listków ma. Cały czas rośnie, Wam powiem. Teraz w tym okresie zimowym, jesienno-zimowym chyba wypuścił mi tak naprawdę więcej liści niż w sezonie wiosenno-letnim. Jest to kwiatek, który składa się oryginalnie z dwóch zielonych skandensów. Philodendron scandens, prawda? I jeszcze miałam, tak tutaj jest kawałeczek widoczny, mam tutaj obrócę, zobaczcie, tu jeszcze ma odrobinę, ukrywają się pod tymi ciemniejszymi, o proszę tutaj, Philodendron Lemon Lime, który oczywiście zawsze na początku jest piękny, oj, piękny, żółty, taki naprawdę żółty, a potem się robi taki limonkowaty już, taki seledynowy. I tych listków nie mam za dużo. Myślałam o tym, żeby sobie jeszcze kupić i dosadzić, Ale pocięłam go i teraz jest w fazie ukorzeniania, aczkolwiek zajmuje bardzo dużo, u mnie przynajmniej w przypadku właśnie Philodendrona scandens, żeby ukorzenić pnącza, te szczepki, bardzo długo. Pokażę Wam niżej już maleńką gałązkę ukorzenioną, którą wsadziłam, bo już nie mogłam się doczekać, bo było chyba ponad 2 miesiące, ale tutaj ogólnie no, ciężko mi jest ukorzenić. Ciężko mi jest ukorzenić tego skandensa. Zobaczcie, tu ma nawet dwa splątane i cały czas wychodzą, zobaczcie, nowe listeczki, więc bardzo jestem z niego zadowolona. Bardzo lubię, to jest właśnie typ roślin, które lubię najbardziej. O dużych takich sercowych liściach, pnącza ciemnozielone, więc to jest ogólnie mój typ roślin, tak? On sobie tutaj rośnie. Obok mamy uratowaną z półki śmierci w sklepie z kwiatami paprotkę. Kupiłam ją chyba na wiosnę tamtego roku i ona długo miała bodajże może z 3 listki takie po przejściach, 3 gałązki, nie listki. A teraz zobaczcie, wygląda tak. Wszystko, co widzicie, może z wyjątkiem jednego, to właśnie dwóch liści, to są nowe. I tutaj, jak zobaczycie, ma nowe przyrosty, nowe listeczki gdzieś wypuszcza cały czas. Dobrze jest u mnie jej. Trzymam ją na doniczce z keramzytem i tutaj wodą ją podlewam. Próbowałam ją zraszać, tą paprotkę, bo niby paprotka lubi wilgoć i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, u mnie niestety okazało się to mitem. W takim stopniu, że zaczęła mi żółknieć cała ta roślina, więc szybko zrezygnowałam z tego pomysłu, bo nic dobrego się nie działo i ogólnie nie zraszam roślin. Mam, tak jak widzieliście w poprzednim wideo, te nawilżacze powietrza dwa, ale one stoją, jeden jest w ogóle na balkon wyniesiony, drugi stoi na półce i nie używam, dlatego że ja nie służę to moim roślinom absolutnie. Chociaż pewnie wilgotność jest niska, no nie wiem, ale akurat to nie dla mnie, nie dla moich warunków mieszkaniowych. Przechodzimy niżej.
na kolejną półkę i mamy tutaj żywe kamienie, które teoretycznie powinno się bardzo rzadko, raz w miesiącu podlewać, ale jak widzicie, one takie są, marszczą się, więc mi się wydaje, że mają za mało wody i ja je troszeczkę tam bardziej podlewam, ale to nie pomaga. Źle rosną u mnie. Ogólnie nie lubię sukulentów, nie lubię za bardzo kaktusów. Te, które kupiłam, to było pod wpływem chwili, bo mi się spodobały. Ja osobiście jestem zdecydowanie fanką pnączy. Uwielbiam duże, zielone, ciemne liście. Tak, to jest właśnie ogólnie zielone, ciemnozielone lubię. A tu jakby w sprzeczności, co przed chwilą powiedziałam, mamy, zobaczcie, takiego sukulenta, którego kupiłam w sklepie ogrodniczym, jak poszłam po ziemię za jakieś 10 zł. I on jest bardzo ładny i był bardzo ładny, bo miał pełno liści, ale tutaj wszystko u mnie pogubił. Jak widzicie, tutaj, gdzie są te widoczne takie ślady, to były liście. U mnie rośnie źle. To tyle z eksperymentów sukulentowych. Dalej przechodzimy do hoi. Jakże ta hoja się nazywała? Karniosa czy coś takiego, która nie rośnie w ogóle u mnie. Dostałam ją gratis, ją trzymam, ale dopóki mi nie uschnie, bo tutaj przyrostu i nie ma żadnego. Obok mamy też z półki śmierci, ale z przeceny w Biedronce kupiony latem, kupiona agawa, która przesiedziała całe lato na balkonie i <laughs> była ciemnobrązowa, więc myślałam, że ją wywalę, ale jak widzicie teraz no, wygląda chyba ok, prawda? Podoba mi się właśnie kolor jej i taki fajna ta tekstura liści. Więc on mi się podoba, aczkolwiek no wolę liściaste, takie pnącza. Tutaj mamy moją piękną zieloną kaktusiarkę. Zobaczcie. I w tej kaktusiarce kupione w Biedronce 3 sukulenty. Tylko ze względu na kaktusiarkę je kupiłam. Tu też taka agawa. I ten taki grubaśny, zobaczcie, ma takie grube liście i tam wodę magazynuje. I tak trochę listki od spodu, jak widzicie, tam usychają. Coś tam się dzieje, no ale żyje, więc trzymam.
Obok mamy Peperomie Hope i jakby trzy rodzaje. Pierwsza tutaj w moim wielorybku, oryginalna Peperomia Hope, zobaczcie, która rośnie mi ładnie nawet. Bardzo rzadko ją podlewam, bo ja już w swoim życiu, swojej jakby dwuletniej karierze roślinnej już teraz będzie, miałam różne peperomie i wszystkie umierały. Peperomie miałam Hope, miałam peperomię Raindrop i tam inne i żadna nie przetrwała. No, a to jest moje chyba z czwarte podejście do peperomii. Tutaj kupiłam w Netto za chyba 19 zł. Też, zobaczcie, ale ona akurat bardzo lubi, gubi liście. Tu ma też pogubione, więc i rośnie tak sobie. Bardzo ciężkie są te pnącza tutaj i te listki i ona mi się jakby przechyla i muszę non-stop dopisypywać ziemi, przesadzać, bo nie radzi sobie. Niby się ją rzadko powinno podlewać i jak ja rzadko podlewam, to zobaczcie, jakie liście są. No przecież ewidentnie wydaje mi się, marszczenia są stąd, że ma za mało wody. I tutaj listki, które opadły, po prostu wsadziłam do ziemi, ale też się z nimi nic nie dzieje. I na koniec w tej półce, tu Wam pokażę może od tej strony, jest, słuchajcie, Rhipsalis, który kupiłam dla eksperymentu w sklepie Moje Badyle, ale też tak różnie z nim jest. To marszczy się, to usychają, tu jak widzicie listki. Mały, niepozorny, ale taki ciekawy i go zostawiłam. Zobaczymy, co będzie dalej. Kolejna półka, moi drodzy, to jest zbiór filodendronów. Troszkę. Tu mam właśnie Lemon Lime, który, jak Wam mówiłam, ukorzeniałam, czy Golden Pothos on się nazywa, Golden Pothos chyba, którego ukorzeniałam chyba z 2 miesiące i jak tylko się pojawiły takie małe korzonki, to go wsadziłam, bo już nie miałam cierpliwości. No i jakby widać tutaj na przykład nowy listeczek wychodzi, więc zobaczymy, chociaż te kolapłe są liście, jest podlane, więc zobaczymy, co z niego będzie. Tu jest Epipremnum właśnie to To żółtawe bardziej, to nie jest już Scandens, Philodendron. A tutaj kupiłam w Netto, właśnie to jest moja pierwsza roślinka 2025. To jest, moi drodzy, myślałam, że to jest Philodendron właśnie ten Golden Pothos, ale chyba to jest raczej, zobaczcie, bo tu ma takie przebarwienie na przykład, jak Epipremnum, to takie kilkukolorowe, teraz sobie nie mogę przypomnieć. Boże, skleroza. No więc to są te trzy. Obok mamy Scindapsus kupiony na Allegro Moonlight. Najdroższy kwiatek w mojej kolekcji. Nie polecam, bo przyszedł taki powykrzywiany na wszystkie strony i te dużo liści było chorych, więc miałam z nim dużo problemów. Zamówiłam go gdzieś chyba jakoś pod koniec lata, aczkolwiek teraz zobaczcie, i on jest podlany, to nie jest tak, że jest wyschnięty i ma takie powyginane liście. Tutaj wychodzą dwa listki, więc no zobaczymy, co będzie, ale on mi się bardzo podoba, ta tekstura i ta grubość, ale ma mało liści. Zobaczcie, tu są takie gołe pędy, nic tu nie wychodzi. Mogłyby wyjść, a nie wychodzą listki. I jest ciężki też, liście są ciężkie. Obok jest ukorzeniony u mnie całkowicie z matczynej rośliny Epipremnum aureum złociste. Ostatnio nawet miałam nowe korzonki ze szczepki, więc wsadziłam taki w takiej dosyć ładnie sobie rośnie, w takiej ładnej, zobaczcie, osłonce z Castoramy. Obok z tyłu kupiona w Biedronce Sansevieria, taka malutka, i oryginalnie były tylko te wysokie szpikulce, a to wszystko, co tutaj widzicie na dole, te wszystkie, to wyrosło u mnie, więc bardzo ładnie rośnie. Przesadziłam go ostatnio do właśnie ceramicznej doniczki, żeby jeszcze bardziej oddychał, żeby nie był przemoknięty, do czego mam tendencję do przelewania, więc i rośnie sobie ładnie. A tutaj jest Philodendron micans. Zobaczcie. Ja go oryginalnie chyba przeniosę do mojego kącika kwiatowego i tam go położę na półce, bo on ma ciemne, zielone liście, takie dosyć mięsiste, więc magazynuje wodę, nie potrzebuje tyle światła, żeby sobie tam w takim półcieniu właśnie, zobaczcie, tutaj właśnie, żeby sobie rosnął. No, ale to zobaczymy jeszcze. Ma dużo tutaj właśnie tych pnączy, listki mu wychodzą. Też z nim przeszłam, bo ja naprawdę nie znam się na roślinach, jestem laikiem i dopiero teraz w wieku już średnim odkryłam taką pasję roślinną i wszystko, co wiem, to metodą prób i błędów z YouTube'a. Tak. I obok jedna z moich trzech ukochanych anginek. Moi drodzy, anginka to jedyna roślina, która zastępuje mi wszystkie i gdybym miała wybrać, musiała się pozbyć wszystkich roślin, a tylko zostawić jedną, to by była anginka. To bym miała całe mieszkanie, cały dom tylko w anginkach. Potrzebuję bardzo dużo wody, przynajmniej u mnie te. Ja teraz mam aktualnie też dużo rozsadów, zaraz Wam powiem dlaczego. Bo tu jest, zobaczcie, roślina matka. Sekundkę. Tu jest roślina matka, która przeżywała swój rozkwit przez całe wakacje ubiegłego roku na balkonie. I to był busz, coś niesamowitego, pięknie. Zobaczcie, jak ona jest wysoka. Ale ja ją potem wniosłam, ona sobie tutaj stała. I coś mnie podkusiło 2 dni temu, żeby <clears throat> ją przestawić właśnie, <clears throat> przepraszam, do tego kącika roślinnego. A tutaj postawiłam monsterę, która słabo rośnie. Myślałam, ok, może potrzebuje więcej światła. I wynosiłam suszarkę na balkon do prania i uderzyłam, moi drodzy, wywaliłam właśnie tę anginkę. I tak, zobaczcie, tu się złamało, a był taki piękny, duży odrost. Gdzie to jeszcze? Tutaj, zobaczcie, odcięłam, złamało się tutaj. Generalnie chyba z 2 garści liści połamanych musiałam wywalić, co mi pękło serce na 7 części. I ukorzeniłam takie gdzieś takiej wielkości 3, które udało się uratować, właśnie takie szczepki, więc No miejmy nadzieję, że one się ukorzenią, więc dosadzę ją tutaj, bo ja chcę mieć takie całe, nie wiem, może skrzynki, co zrobię, ale na pewno no muszę mieć całe mieszkanie w anginkach, bo ja kocham tego kwiatka. Więc to jest drugi, a tu na ostatniej półce, zobaczcie, właśnie jest trzeci. I ten rośnie tak sobie rośnie, tak jest ta anginka tak powyginana. No ale i tak ją kocham. I tutaj pnącze, nic specjalnego. Mamy aureum złociste, właśnie tą matkę. Zobaczcie, ładnie, dużo razy przycinana. Mam całe dwa słoiki, gdzie ukorzeniam teraz przez zimę, żeby latem właśnie sobie jeszcze dosadzić, bo jak kupię sobie nowe mieszkanie, to takim moim marzeniem jest, żeby sobie zrobić w jednym pokoju, gdzieś w salonie albo w sypialni właśnie taką zieloną ścianę z tych liściastych wszystkich pnączy, bo kocham właśnie je. I tu, moi drodzy, jest też epipremnum i to epipremnum to mam takie pomieszane, bo jak widzicie, tu jest takie bardzo białe, gdzie dostałam szczepkę u lekarza medycyny pracy, pani pielęgniarka mi dała. Właśnie widzicie tutaj, o, tak się będę ukorzeniać też ciąć. I tutaj też są takie pomieszane, na przykład ten, taki gdzieś kupiłam w Biedronce, taki, zobaczcie, to nie jest właśnie ten, tu mam takie też złociste, jest zmieszany, więc taki miks, taki miks. Tu mam ziemię, moi drodzy, więc tak wyglądają moje kwiatki. Dzisiaj jest piątek, więc pójdę, bo już mam zamówione i jeszcze tylko muszę zapłacić i odebrać marantę, moi drodzy, marantę. Marantę, chyba lemon się nazywa, więc zobaczymy, jak ona będzie u mnie rosnąć, ta maranta. Będę ją przesadzać, muszę sobie kupić ziemię i właśnie będę miała zajęcie teraz na weekend, oprócz kiszenia kapusty. Pierwszy raz w życiu, więc trzymajcie kciuki. Więc Wam tutaj jeszcze dogrywam kwiatuszki, które miałam jeszcze w kuchni, trzykrotka, której fanką nie byłam, słuchajcie. To jest trzykrotka, którą kupiłam na OLX-ie za jakieś śmieszne pieniądze i to było Yellow Hill bodajże. Teraz latem oczywiście ma więcej tych takich białych wariegacji, a teraz dlatego, że siedzi w kuchni, non stop mam otwarte okno przez całą zimę praktycznie, czy uchylone, jest im nie ma aż może tyle światła, jest ich mniej. Ja ją ukorzeniam non-stop, bo ona rośnie jak szalona. Ta trzykrotka rośnie, słuchajcie, jak szalona, jak szalona.
Ja ją mam praktycznie w każdym ukorzenianym słoiku czy szklance, bo ona ma te hormony, które mają pomagać innym roślinom się ukorzeniać, te hormony wzrostu, więc rewelacja. Tu zobaczcie, kolejna z właśnie szczepionek. Też nawet dzisiaj pocięłam ją i włożyłam do ukorzeniania. A tutaj pozostałość po mojej Tradescantii, która była bardzo ładna jakieś 3 miesiące temu, ale potem jakby zaniedbałam ją, przesuszyłam za późno, ogólnie z balkonu też zniosłam, już były chyba pierwsze mrozy i ukorzeniłam ją, wywaliłam całą resztę, co mi się nie podobało, czyli większość. I tu mam tylko takie, zobaczcie, nawet z przejściami, 3 szczepki, wsadzone niedawno, zobaczymy, co z tego będzie. A tutaj są właśnie moje, zobaczcie, rozszczepy roślin, epipremnum złociste czy krotka. Tutaj mam też epipremnum złociste i właśnie między innymi jedna z części anginki, która wczoraj się złamała, czy przedwczoraj. Tutaj podobnie kolejna część anginki i tu następna część anginki, zobaczcie. I troszkę mam tutaj, a właśnie, tutaj mam filodendrona Scandens i lemon lime. Także zobaczymy, co będzie i Wam pokażę jeszcze moją beczułeczkę, która przyszła wczoraj, dzisiaj ją otwierałam, właśnie do kiszenia kapusty. Kapustkę też już mam, sól też mam i jak tylko wybije 16, zabieram się do szatkowania i kiszenia. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.